Siadaj, a nie auto wietrzysz, tu ludzie siedzą, jeszcze mnie zawieje.
No wsiadam, przecież nie przeskoczę, co się mamusia tak piekli. Radzę ostudzić dzisiaj emocje, bo i tak jesteśmy na siebie skazani przez cały dzień.
Staszek, ja się tak z myślami biłam cały dzień, że mi siniaki na zwojach wyszły. To, że ja z tobą jadę takie rzeczy załatwiać, jest jak kolonoskopia w miejscu publicznym bez znieczulenia. A jakbym miała wybór, to i tak byłby oczywisty.
Z góry bardzo współczuję widowni.
Jak już uprzejmości mamy za sobą, to jedź szybciej, bo nas noc zastanie.
<clears throat> W tym roku barszcz wigilijny mógłby być bez majeranku. Nie lubię majeranku.
Wiem i dlatego tak dużo daję. W przepisie jest jedna łyżeczka na garnek, a ja ci sypię do talerza.
Ja w ogóle myślę, że my moglibyśmy się dogadać i znaleźć wspólny temat.
Proponuję geografię na dwóch różnych kontynentach.
Mamusia się śmieje, a ja naprawdę czasami doceniam żart i to czarne poczucie humoru, jeśli tylko nie byłoby zawsze wycelowane we mnie.
Nie wiem, o czym ty mówisz, bo jeszcze nigdy z tobą nie żartowałam.
O właśnie, moglibyśmy stać po jednej stronie barykady.
Ale przeciw komu? Karynie i Geni?
No to jednak moja rodzina, mamusia i siostra, to trochę nie wypada. Może przeciw Wścibakowej.
Jedna osoba to za mało rozrywki i wspólnych tematów. Ja potrzebuję różnorodności osobowości oponenta, a jak staniemy po jednej stronie, to nie ma aspektu zwaśnionych rodzin.
Ja to nawet mógłbym powiedzieć, że mamusię po części lubię, ale to jest niezgodne z kodeksem teściowej.
Wbrew tradycji narodowej. A ty zresztą taka mameja jesteś, niezbyt urodziwa po matce. I siostrzany intelekt Karyny też niestety w tobie dostrzegam.
Mamusia to ma język gibki jak żmija przed zimowiskiem, a częste odwiedziny to bym porównał do przewlekłej biegunki podróżnych. Ciężki orzech do zgryzienia, chociaż bezzębny.
No ja sobie wymarzyłam zięcia dla Irenki i przychodził nie jeden kandydat. Teraz to by mogła w pałacu mieszkać, a nie z tobą, zamki na piasku we wsi pod Mrzeżynem stawiać. I to jeszcze, jak się złożycie na wspólny wyjazd nad morze. Kiedyś to miała przed sobą jakieś wizje, a teraz się cieszy, jak spłuczka w kiblu nie cieknie.
Ja jak poznałem Irenkę, to pomyślałem, jej matka to jakiś anioł, żeby taką istotę w tym życiu wychować. No a później się okazało, że to wszystko po tatusiu.
U ciebie na odwrót, skóra zdjęta z Geni. Te same kaprawe oczka, wargi zaciśnięte jak dziad do orzechów przed Wigilią i wątpliwy intelekt. Ani ty, ani Karyna żeście w ojca nie poszli. Genia zagrała na was wa-bank.
Musimy na powrocie na stację zajechać, bo mi się paliwo kończy.
Ty nigdy paliwa, Staszek, nie miałeś. Całe życie na oparach. Czekaj, bo Irenka dzwoni. Halo? No, a nic, miło sobie gawędzimy. Staszek, odezwij się, bo Irenka się boi, że ci coś zrobiłam. A wydurnia się i specjalnie milczy. Co ty, matki nie znasz? Kontuzjowana jestem, nawet bym go nie sięgnęła. Dobra, bo my już pod lekarza podjeżdżamy. Będzie mnie musiał podprowadzić. Nawet dobre z tym milczeniem, muszę przyznać.
Mamusia siedzi. Ja przejdę z drugiej strony i podprowadzę do lekarza.
Tylko nie mów, że jesteś moim zięciem, bo stracę szacunek. Powiedzmy, że taksówkarz.
Niech będzie, ale tak mnie bawi w środku, że mamusię to lumbago złapało. No zupełnie szczerze.
Ja też rozbawiona jestem, bo jak mnie tak do świąt będzie trzymać, to cię Irenka weźmie w obroty tak, że pod powiekami to ci karpie będą do Wielkanocy pływać.
Zawnioskuję o jakąś blokadę w kręgosłup.
Prywatnie idę, a tobie gratuluję, bo właśnie zostałeś sponsorem wizyty.
Taksówkarze dobrze zarabiają.
Teściowa.